Proszę Państwa, w zeszłym roku ukazała się taka książka Jarosława Zadęckiego pod tytułem Ragnarok w obliczu anarchotyranii i chaosu ludów. Yy, obawiam się, że dzisiejszej nocy mieliśmy w Polsce namiastkę właśnie takiej anarchotyranii. Z jednej bowiem strony anarchia, czyli wszystko to, co dzieje się wokół środowisk L G B T, wokoło lewicy. Okazuje się, że policja wczoraj wieczorem chciała zatrzymać człowieka odpowiedzialnego za, za napad na innych ludzi. Ten napad miał miejsce ze względu na poglądy przez nie głoszone. No był na pewno z użyciem sprzętu, bo, bo wśród zarzutów jest to, że zniszczył ciężarówkę, pociął opony, pociął plandekę, czyli gdzieś tam były użyte jakieś noże w czasie tego ataku. I okazuje się, że zbiegło się bardzo dużo ludzi bronić tego człowieka przed zatrzymaniem. Przy czym zatrzymanie to było w celu doprowadzenia do aresztu, a o tymczasowym aresztowaniu zdecydował sąd. Więc nie była to żadna akcja policji, żadna represja państwowa, tylko było to wykonanie postanowienia sądu. I to sądu okręgowego już w drugiej instancji. Więc nie ma tutaj nawet szans na odwołanie ta osoba. Natomiast okazało się, że mnóstwo lewicowych aktywistów czy, czy działaczy L G B T, jak sami sobie siebie określają, pojechało bronić tego człowieka, pokładali się potem przed radiowozem, żeby radiowóz nie mógł odjechać. Ogólnie jeden wielki cyrk. Policja też bardzo delikatnie do nich podchodzi, bo, bo pamiętamy sceny z Marszów Niepodległości czy, czy z meczów. Wszyscy wtedy mogą zobaczyć, jak policja zachowuje się, kiedy jest agresywnie nastawiona do jakiejś grupy. Tutaj te różnice widać nawet już w umundurowaniu, więc opowiadanie lewicy teraz o tym, że została brutalnie potraktowana przez policję, jest co najmniej nie na miejscu, niestosowne, niezgodne z prawdą. Przykre jest to, że w całych tych cyrkach biorą udział posłowie i posłanki, czy to lewicy, czy Koalicji Obywatelskiej, no bo wydaje się, że jednak poseł swoją powagą nie powinien legitymizować takich zachowań i nie stawiać się po stronie człowieka odpowiedzialnego za napad. Przypominam, nie mówimy tu o jakiejkolwiek sytuacji, kiedy to zatrzymany został ktoś za swoje działania czy poglądy, ale człowiek podejrzany o napad. No cóż, lewica w Stanach ma swojego George'a Floyda, w Polsce mm, działacza, który posługuje się ksywą Margot, też wyniesie go na sztandary, a więc gdzieś tam w kierunku tych wszystkich lewicowych bandytów wręcz bym powiedział. Natomiast jeżeli chodzi o mm, tyranię, to mamy tu do czynienia z działaniem ministra Szumowskiego, bo w nocy, kiedy wszyscy zajęci byli obserwowaniem tego, co dzieje się w Warszawie, związanego z tymi działaczami, o których przed chwilą mówiłem, minister Szumowski zmienił rozporządzenie w sprawie tych covidowych ograniczeń. Okazuje się, że teraz już nie ma możliwości Nie noszenia masek ze względu na stan zdrowia. Maski mają nosić wszyscy. Są jakieś tam oczywiście wyjątki, natomiast osoby, które miały problemy z oddychaniem, czy mają te problemy, już teraz nie są zwolnione z tego obowiązku, więc to jest taka, może jeszcze nie tyrania, ale to jest taka namiastka tej tyranii, która może nastać, kiedy policja zacznie bezwzględnie egzekwować ten obowiązek, tak? Bo obawiam się, że tutaj zaraz zaczną sypać się mandaty w bardzo dużych ilościach i, i tutaj akurat działania policji będą zde- bardziej zdecydowane niż w przypadku tych wczorajszych działaczy. Oczywiście część z nich została zatrzymana, natomiast mówię, odbyło się to bardzo delikatnie i te wszystkie lewicowe narzekania na, na działania policji są po prostu śmieszne w kontekście porównania z tym, jak na przykład działa policja na marszach niepodległości. Przypominam tylko słynną wypowiedź szefa C B A Pawła Wojtunika, który powiedział, że to minister kazał zorganizować, minister Sienkiewicz kazał zorganizować prowokację i podpalenie tej sławetnej budki pod rosyjską ambasadą. Więc analogii nie ma oczywiście. Policja z pobłażaniem traktuje różnych lewicowych chuliganów, bo tak trzeba o tych ludziach mówić. Więc to już jest ta anarchia. O tym właśnie pisał Jarosław Zadęcki, że anarchotyrania polega właśnie na tym, że z jednej strony pobłaża się chuliganom, a z drugiej strony nakłada się coraz bardziej drakońskie obowiązki na pozostałą część społeczeństwa. Czy mamy w Polsce już anarchotyranię? Myślę, że nie. Natomiast to, co działo się dzisiejszej nocy i wczorajszego wieczora, jest taką namiastką i powinniśmy przyglądać się temu i uważać, żeby za chwilę nie okazało się, że nasza wolność jest naprawdę mocno zagrożona, zarówno przez władzę, jak i przez tych lewicowych chuliganów, którzy swoje stanowisko próbują narzucać siłą, którzy nie cofają się już przed atakami na osoby o innych poglądach i które oczekują, że mm, organy państwa na te ich ataki reagować nie będą. W zasadzie to tyle. Nie chciałem robić jakiegoś dużego podsumowania, po prostu te nocne wydarzenia skłoniły mnie do nagrania tego filmu. Jeżeli zgadzacie się, udostępniajcie, zostawcie lajka, komentarz, tak żeby była między nami jakaś interakcja. Do usłyszenia, do zobaczenia.